28 sierpnia na gliwickim lotnisku odbyło się wydarzenie współorganizowane przez miasto Gliwice, które było uczczeniem stulecia istnienia lotniska w Gliwicach i 60-lecia Aeroklubu Gliwickiego.
Jest to piknik lotniczy, czyli miejsce, w którym ludzie mogą się pobawić, oglądając pokazy lotnicze, ale ze specjalnej okazji obchodzimy stulecie istnienia lotniska gliwickiego oraz 60-lecie istnienia Aeroklubu Gliwickiego.
W czasie całodniowej imprezy była możliwość podziwiania maszyn lotniczych zarówno na ziemi, jak i w powietrzu. Organizatorzy przygotowali loty widokowe oraz przeloty szybowcem dla wszystkich zainteresowanych. Nad gliwickim niebem pojawiło się mnóstwo innych atrakcji.
Pokazy akrobacji samolotowej w wykonaniu pana Łukasza Czepieli z zespołu Red Bull na samolocie, na niemieckim wprawdzie samolocie Extra 300, ale fantastyczny pokaz akrobacji. Pokaz walki powietrznej na samolotach z I wojny światowej z dużą ilością huku i ognia. Wiele pokazów naszych pilotów i skoczków spadochronowych w szczególności.
Wydarzeniem, które przyciągnęło tłumy, był przelot wojskowego samolotu MiG-29.
Ja jestem zaskoczona rozmachem, bo spodziewałam się raczej takiego pikniku typu jeden samolot, a tutaj naprawdę z rozmachem i nie wiem, czy panowie, czy panie, no pokazują klasę.
Bardzo pozytywnie, śliczna pogoda, towarzystwo dopisuje, akrobacje tutaj również samolotowe, także jest bardzo fajnie.
Impreza naprawdę bardzo dobra. No, integruje ludzi, to jest przede wszystkim ważne.
Praktycznie co roku jesteśmy, ale te są chyba wyjątkowe.
Jak najbardziej słuszna inicjatywa, zwłaszcza na okoliczności 100. rocznica lotniska, 60. Aeroklubu, jak najbardziej.
Rewelacyjne, byle więcej takich inicjatyw.
No bardzo fajnie i więcej takich imprez, no. Jest co robić.
Ja zobaczyłem, że strzelają i że...
Akrobacje podobały się bardzo.
Tak. Samoloty. Nawet widziałam trzy płatowca. Fajnie było, jak samoloty tam niemiecki i polski właśnie puszczali bomby i walczyli.
Będę miała okazję za niedługo przelecieć się samolotem.
Wspólnie z miastem Gliwice przewidujemy modernizację tego lotniska w najbliższym czasie poprzez przekształcenie je w lotnisko całoroczne, bo jak Państwo wiecie, w tej chwili to jest lotnisko trawiaste. Loty mogą się odbywać, jak jest dobra pogoda, jak było sucho przez ładnych parę dni co najmniej, wtedy można z niego startować. Jak będzie utwardzony pas startowy, będzie to całoroczne lotnisko, oprócz tego będzie mógł funkcjonować taki mały ruch lotniczy typu taksówki powietrzne i loty biznesowe.
Zapytaliśmy uczestników pikniku, czego życzyliby gliwickiemu lotnisku i aeroklubowi z okazji ich święta.
Udanych lotów to na pewno, trochę szczęścia, bo myślę, że w takich sportach się przydaje, no i żeby jak najbardziej się rozwijał nasz aeroklub, bo jest na co popatrzeć.
Dalszego rozwoju tego i żeby takie organizowali jak najczęściej tego typu rzeczy.
Świetnego funkcjonowania. To przede wszystkim, żeby można było takie właśnie imprezy organizować, żeby można było przyjeżdżać.
Dalszej rozbudowy. Myślę, że byłoby to dla miasta Bardzo, bardzo właściwe.
Na pewno jak największego rozwoju, żeby tutaj naprawdę było widać, że jest to dofinansowane i żeby tutaj dużo takich imprez i jak najwięcej się po prostu działo.
Kolejnych 100 lat.
Piknik lotniczy był współfinansowany przez miasto Gliwice.